Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego ludzie nie lubią LEGO? E, właściwie to ja tak. Myślę sobie, aha, nie lubią LEGO. Ciekawe dlaczego. Przecież fajne jest LEGO. No i jak wchodzicie na ten kanał, to pewnie myślicie sobie tak samo jak ja. No bo... <laughs> No dobra. I w ogóle zobaczcie, co to jest. Dostałem od YouTube'a takie coś. Gwiazdka. Podbić na kanale Heksagonek. Należysz do grona pięciu procent widzów, którzy najczęściej podbijali treści w tym miesiącu grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. I to prawda, podbijałem dosyć te filmy. Jeśli nie wiecie, o co chodzi, to, to podbija się filmy y, twórcy swojego jakiegoś po prostu ulubionego, podbija się jego filmy, w sensie podbija się punkty pod filmem i wtedy chyba dociera do większej widowni albo coś. Wiecie, wiecie, to jest takie coś po prostu. No, no i także dostałem pochwałę od YouTube'a. Wiele razy dostawałem pochwały od YouTube'a, ale to chyba taka końcowa. Także dwa tysiące dwudziesty szósty już jest. Na to jeszcze z dwa tysiące dwudziestego piątego, no ale przecież nie zerkam na YouTube. Jak już to bardziej właśnie robię treści na YouTube, niż na niego zerkam. Wiecie co? No. Czyli nawet tych wyświetleń to ja sobie nie robię. Czyli jakby chodzi mi o to, że ludzie naprawdę lubią te niektóre serie moje. Tak czy inaczej. Dlaczego ludzie nie lubią LEGO? Myślę, że może być to spowodowane choćby tym, że po prostu albo tak naprawdę dosłownie byle co, po prostu nie przepadają za LEGO. Ale są trzy opcje. Ta pierwsza, którą wam już powiedziałem, a druga to jest taka, że po prostu nie, nie chcą marnować plastiku i nie chcą go kupować, bo nie lubią plastiku, plastik coś tam niszczy. No wiecie, jest też takie coś. No ale już weźcie, bez przesady, naprawdę, to jest LEGO. No i trzecia opcja, nie został wychowywany tak. I mówiąc tutaj, że nie został tak wychowywany, to mam na myśli coś, że na przykład w wieku trzech lat dostał telefon i wolał siedzieć w telefonie niż bawić się LEGO. Ja jak byłem mały, dostałem zestaw LEGO. Mój pierwszy taki zestaw LEGO może dostałem, jak miałem trzy cztery lata naprawdę. Więc ja to byłem wychowywany tak na LEGO, no wiecie, wychowywany, tak to mówię, no ale jakoś tak polubiłem LEGO, naprawdę jest bardzo fajne. Ceny czasami zaskakują, ale no, ale no.
W ogóle pewnie się zdziwicie, dlaczego ja nagrywam na tle heksagonka. Czy mi YouTube tego jakoś nie ukaże? Tego filmu w sensie nie zablokuje, ale nie powinien zablokować, bo to jest mówienie, co? Ten YouTube już naprawdę mi wszystko zablokuje. No bo jeden film mi zablokował ogólnie, ale o tym zrobię osobny odcinek. No i także po prostu może dlatego nie lubię LEGO. Pa.